Wi- Witam serdecznie, chciałbym się przywitać z wami, bo to wracam. Mówię, że wracam do live'ów i do, do, do tworzenia. Mam nadzieję, że do, uda się do tego momentu. Na razie sobie zrobiłem, ale już wracam. Jak się czujecie? Bo ja dobrze. Witajcie serdecznie wszyscy na transmisji. Co u was? Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że już po tej krótkiej nieobe-, po tej długiej nieobecności wrócę do żywych i spróbuję nagrywać coś. Jaki temat, y, jaki temat, y, jaki temat byście chcieli nagrać na następnym filmie? Jak się czujecie? Opowiedzcie mi, jak wasze wakacje i jakie wasze przemyślenia po wakacjach. Idziecie, idziecie do szkoły, czy nie? Niestety muszę iść do, ja muszę niestety iść do ośrodka. Jak się czujecie? Włosy niepomalowane, ale będą, będą. Będą. Za chwilę będą włosy niepomalowane. Włosy niepomalowane będą pomalowane, oczywiście będą. Mam nadzieję, że się wam nie, nie nudziło, jak mnie nie było. Bo mi tak, jak was nie mogłem widzieć, nie mogłem was słyszeć, nie mogłem was do was mówić, to mi się nudziło w tym szpitalu, ale jakoś poszło. A wy jak się czujecie? Miałem trochę y, niedyspozycję, ale dobrze. Dobrze. Miałem trochę taką niedyspozycję, ale dobrze się czuję. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. No na żywo, na żywo. Live. Tak.
No, cieszę się, że wróciłem. A wy? Jakie zdjęcie? O, to! Muszę i tak zmienić z kolorowymi włosami. <coughs> Albo takie w marynarce. <coughs> Przepraszam. <coughs> No. No następnym razem mi się uda może więcej nagrać. A teraz to takie krótkie live'y. A dziękuję, zdrówko dobre. A u was? Piszcie, piszcie. Mam nadzieję, że się uda. Ta druga, ten drugi zabieg. I się, i się naprawdę będę dobrze, naprawdę się będę dobrze czuł. A dziękuję, zdrówka życzę. Też. Czasami, yy, czasami bywa tak, że trzeba coś zrobić, żeby coś naprawić. Trzeba coś zrobić, żeby coś naprawić. Tak. A ja, a ja właśnie byłem się naprawić. Później, później, później nagram jeszcze live'a. Tak. Teraz to tylko te, takie testowe live'y, żebym mógł się wdrożyć normalnie. Tak. A dziękuję, dobrze mi idzie? Dobrze. Cześć, na razie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie, nie opuścicie mnie, kiedy będę z Wami. Tak, żeby dostać, żeby dostać moderatora, to trzeba na transmisji pisać. Żebym Was widział. Żebym Was widział. Tak. A dziękuję, zdrówko, dobra.
Żebym was widział, moder, mo, mo, na modujących, żebym widział, jak, jak się, jak piszecie właśnie. To wtedy wam dam moda. Ale podobno się tak nie robi, żeby namawiać na moda, żeby subskrybent namawiał na moda, tylko uczestnik sam, yy, youtuber sam daje. No więc nie namawiaj, bo zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Cześć, cześć, na razie, cześć. Cześć Agnieszka. Dawno cię nie widziałem. Cześć. Piszcie do mnie. No to następnym razem. <clears throat> Następnym razem. Tak. Cześć, na razie, do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnym live'ie.